Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie Inventory Tweaks na wersję Minecraft jeden siedem dwa. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać Inventory Tweaks z y, internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka aniapg kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka aniapg kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy plik i plik pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na stronę mamy coś takiego i tutaj sobie klikamy na pierwszy z góry link i to jest wersja deweloperska, dlatego jeszcze coś tam się może pozmieniać i tak dalej, ale ta wersja działa, więc mam nadzieję, że już dużych zmian nie będzie, ale w razie czego na tej stronie na pewno zawsze jak wejdziecie, to będzie najnowsza wersja, także stąd możecie sobie pobierać. Mod jest przygotowany przez Kobatę i właśnie Kobata tutaj zwykle na pierwszej stronie swojego wątku na Minecraft Forum kropka net przedstawia do pobrania moda, ale tutaj właśnie w wątku z kolei w poście tysiąc sto piętnastym pisze, że zapomniał tego, te, wstawić linka do tego właśnie tutaj projektu. Także stąd możemy spokojnie pobierać, wiedząc, że to jest właśnie od y, Kobaty. Zresztą jak się tutaj kliknie na to i się otworzy, to widać, że jest rozpoczęte przez Kobatę. Także jest to wersja właśnie tegoż autora. Także tutaj klikamy i stąd pobieramy. Jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I do zainstalowania oprócz pliku, który pobraliśmy, są potrzebne Minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dwa. Jeżeli nie macie Forge'a na wersję jeden siedem dwa, to w filmiku Pomocy Tentuty sto osiemdziesiąt dziewięć dowiecie się, jak go zainstalować.
A jeżeli macie wersję non premium, to w filmiku sto siedemdziesiątym szóstym dowiecie się, skąd pobrać i jak zainstalować launcher non premium. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie macie. A potem, jak już zainstalujecie, to wróćcie sobie do filmiku sto osiemdziesiątego dziewiątego i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dwa. I uwaga, w filmiku sto osiemdziesiątym dziewiątym ja instaluję wersję Forge'a z końcówką dziewięćset sześćdziesiąt osiem, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję już teraz jest rekomendowaną, czyli z końcówką tysiąc dwadzieścia cztery. I właśnie na takiej wersji rekomendowanej ja będę instalować inventory tweaks. No i ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, zanim zainstalujemy Inventory Tweaks, jest coś takiego, że wchodzimy do folderu appdata przez roaming, wynajdujemy folder kropka minecraft, w którym mamy zainstalowanego co najmniej Forge'a na wersję jeden siedem dwa i ten folder kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że coś nie działa. Ok, teraz instalujemy. Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy inventory tweaks do folderu mods. O, tak po prostu jest tutaj, jest zainstalowany. Możemy zamknąć i sprawdzić w Minecrafcie, czy działa. Wchodzimy do Minecrafta i czekamy, aż się otworzy. Do launchera wchodzimy oczywiście, klikamy dwa razy i tak dalej. Mam Forge'a z końcówką tysiąc dwadzieścia cztery i klikam play. I czekamy, aż się otworzy. I czekamy, i czekamy, i czekamy, i czekamy, i czekamy, i czekamy. No dalej, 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 dalej. No dzięki. Jeszcze troszeczkę i zaraz będzie. I mamy, mm, wchodzimy do mods i szukamy inventory, inventory, inventory tweaks jest yy, i, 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 i gotowe. I tryb jednoosobowy i gramy w wybranym świecie. No i mamy nasz świat ulubiony. Mamy robala. Cześć, robal. No i idziemy do skrzynki, otwieramy skrzynkę i proszę bardzo, mamy tutaj od razu y, te y, te, te, te przyciski z Inventory Tweaks i możemy sobie sortować i sprawdzać. Tutaj mam y, zmiana narzędzia, gdy ono się zniszczy. To jest dla mnie bardzo istotne. Włączone, gotowe. O, jeszcze jest autopodmiana, też jest fajne. Włączone, dobrze. Gotowe. Także tutaj możemy sobie sortować. Jeszcze sobie tutaj, o proszę, wszystko się ładnie posortowało. Czyli mod działa, inne mody też działają, nic się nie crashuje. Także myślę, że ta wersja już będzie taką ostateczną, chociaż nie wiadomo, może coś tam jeszcze będą poprawiać. Ok, czyli mod jest zainstalowany, ja kończę. Wy piszecie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie też wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka p l, wchodźcie na nowego bloga. Oczywiście też łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem żegnam Was łapką. Pa, pa!
L L L L L L L.